Proszę Państwa, oto T B M. T B M drąży tunel dziś pod dnem. Podobnie jak w bajkach dla dzieci, historia tego tunelu też zmierza do szczęśliwego zakończenia. Wyspiarka jest przedstawicielem gatunku z rodziny T B M, czyli maszyn drążących tunele. Maleństwo liczy sto jeden metrów długości, ma ponad trzynaście metrów średnicy i waży bagatela dwa tysiące siedemset czterdzieści ton. Dokładnie tyle, ile ważyłoby czterysta pięćdziesiąt sześć słoni lub siedem pociągów Pendolino. Ten wyjątkowy okaz jest bardzo pracowity. Każdego dnia wydrąży dziesięć metrów tunelu. Pracuje dzień w dzień, noc w noc. Takie szaleńcze tempo zapewni jej serce. Silnik o mocy równej trzynastu bolidów Formuły jeden. Początek i finał drążenia odbędzie się w dwóch komorach. Startowej mierzącej sto dziesięć metrów i trzykrotnie krótszej odbiorczej. Budowa tunelu pochłonie jedenaście tysięcy ton stali, sto tysięcy metrów sześciennych betonu odpornego na kontakt z wodą morską i ponad dwieście trzydzieści tysięcy ton różnych kruszyw. Wyspiarka, jak na prawdziwą kobietę przystało, jest wielozadaniowa. Nie tylko drąży, ale i układa tubingi. Tubingi to nic innego jak betonowe elementy obudowy tunelu zapobiegające jego zapadnięciu. Każdy z nich ma około dwóch metrów długości i waży ponad dwanaście ton. Łącznie ułoży ich prawie sześć tysięcy czterysta na całej długości tunelu. Naszej wyspiarce towarzyszy zespół osiemnastu osób. Nie tylko utrzymują w ruchu pracującą bezustannie maszynę, ale przede wszystkim obsługują jej nieco przypominający układ pokarmowy dżdżownicy system wyzbywania się urobku. Na czele tarczy produkuje go trzy tysiące ton dziennie. Szacuje się, że od marca do września ta niezwykła maszyna wydrąży ponad osiem i pół miliona taczek ziemi. Urobek jest cyklicznie przekazywany ku końcowi maszyny i dalej wywożony na miejsce utylizacji. Kiedy maleństwo dotrze do komory odbiorczej na wyspie Uznam? Zakłada się, że droga do miejsca spoczynku nastąpi około września bieżącego roku. Praca wytrwałej wyspiarki to jednak nie koniec zmian, jakie nastąpią na tym terenie. Już bez jej udziału powstanie także nowy układ drogowy na obu wyspach. Zbudujemy między innymi rondo łączące tunel z projektowaną trasą S trzy, wiadukt w ciągu ulicy Karsiborskiej oraz plac postojowo-manewrowy, budynki centrum obsługi tunelu oraz budynki techniczne. A na koniec nasze ulubione zielone. Drogi dojazdowe pokryje bogata zieleń. Przy wjazdach do tunelu zasadzonych zostanie dwieście trzydzieści drzew i dwa i pół tysiąca krzewów. Wydrążony przez wyspiarkę tunel w ciągu pół roku osiągnie imponującą długość niemal półtora kilometra i będzie posiadał po jednym pasie ruchu w każdą stronę. Całość połączenia wyniesie blisko trzy i cztery dziesiąte kilometra długości i zostanie najdłuższą przeprawą drogową pod dnem w Polsce.
I morał opowieść kończy. Inteligentne budowanie łączy.